Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje, kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary, Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej. Zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej. Zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej. Zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej, niech wam będzie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie dzieciaczki, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie moi kumple, no to okej, niech wam tak tu teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to teraz ten tego czas wam dalej czytać wam to mno.
Tą wam tą książkę o nazwie Chłopcy z placu broni, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie no to okej, czas wam ten tego wam pokazać te no te dalsze przygody tych no tych chłopków z placu broni, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie moi uczniowie kochani, co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to teraz czas wam pokazać to co trzeba, co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie no to niech wam będzie, co nie no to niech wam będzie, co nie no to okej.
No to dobra, dobra ten tego teraz co nie Nemeczek i Boka i Pasztorowie, no to teraz ten tego niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj tą no tą naszą bitwę, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie no to okej, zróbmy my.
Ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie moi kumple no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie moi kumple no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie Nemeczek i Gereb i pasztorowie co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie Boka i ty Gereb co nie, bo ja Nemeczek muszę iść na tą no tą bitwę co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, co nie Boka i Gereb, chodźmy my ten tego na tą no tą bitwę co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to niech wam będzie co nie Gereb i Boka co nie no to niech wam będzie co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no No to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie nemeczek i boka zróbmy my ten tego teraz co nie nemeczek i boka no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie nemeczek i boka chodźmy my teraz iść na bitwę co nie nemeczek i boka zróbmy my to teraz co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, no to niech wam będzie co nie gereb boka i nemeczek no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie nemeczek i gereb i boka chodźmy my ten tego iść teraz zrobić to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy co nie nemeczek boka i gereb chodźmy my do tej no tej bitwy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie. Co nie moi kumple no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie moi kumple co nie Nemeczek Boka i Gereb co nie no to niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej zróbmy my teraz to co mamy co nie no to okej niech wam będzie co nie Nemeczek Gereb i Boka co nie no to okej niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej zróbmy my teraz to co mamy co nie no to okej niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej zróbmy my teraz to co mamy co nie no to okej niech wam będzie co nie no to niech wam będzie co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej zróbmy my ten tego to co mamy co nie no to okej. Zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy. Co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co maj co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej. Zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co Nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego. Dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy no to teraz papa cześć do następnego no to ten tego no odcinka no to teraz papa cześć do następnego no to teraz papa cześć do następnego no to teraz papa cześć do następnego. No to teraz papa cześć do następnego no to teraz papa do następnego no to teraz papa cześć do następnego no to teraz papa do następnego no to pa. Pa do widzenia no to papa no to elo elo elo.